Tradycją w naszej parafii staje się już listopadowy piknik patriotyczny. Organizatorem imprezy jest grupa mieszkańców Józefowa na czele z panem Grzegorzem Jakubowskim. W przedsięwzięcie angażują się skauci, harcerze, strażacy, grupy rekonstrukcyjne, schola oraz chór parafialny. Tegoroczny piknik odbył się w Wigilię Święta Niepodległości. Rozpoczęła go uroczysta msza święta w intencji ojczyzny, w której uczestniczyli przedstawiciele władz miasta, poczty sztandarowe oraz liczni parafianie. Eucharystii przewodniczył ksiądz proboszcz Kazimierz Gniedziejko. On też wygłosił homilię. Kazanie zakończyła piękna i wzniosła modlitwa za ojczyznę autorstwa księdza Piotra Skargi. Pod koniec mszy świętej wspólnie odśpiewano pieśń Boże coś Polskę. Kolejnymi punktami patriotycznej imprezy były uroczyste wciągnięcie flagi, apel pamięci i złożenie wieńców pod pamiątkowym kamieniem na placu przed świątynią. Wzniosłą atmosferę zapewnili młodzi członkowie Związku Strzeleckiego Strzelec, harcerze i skauci. Mniej patetyczną część pikniku wypełniły pokazy grup rekonstrukcyjnych. Najbarwniej prezentowali się huzarze i sarmaci z chorągwi jazdy Rzeczpospolitej. Ich stanowisko w stylizowanym namiocie cieszyło się wielkim zainteresowaniem. Chorągiew pokazała m.in. XVII-wieczną broń i stroje oraz pojedynek dwóch szlachciców szabla na szablę.
Równie ciekawe było stoisko żandarmerii wojskowej z Mińska Mazowieckiego. Można tu było obejrzeć wojskowe auta, przymierzyć kamizelkę kuloodporną i inny rynsztunek bojowy oraz pobawić się bronią.
Wojskowym, swoim doświadczeniem bojowym. Stąd również różne nazwy żandarmerii.
Jak za dawnych lat, dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Są też
Kładłam ja ci idącemu białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś mruk przystąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł mój Jasieńku stąd, nimeś mruk przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Już
Nie zabrakło także miejscowego Muzeum II Korpusu Polskiego, tradycyjnie już prezentującego zabytkowe samochody wojskowe, mundury z okresu I wojny światowej, dwudziestowieczną broń strzelecką, elementy sprzętu łącznościowego.
Gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej, cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej? Gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Ponad stepem nieprzejrzysta mgła, wiatr w burzanach cichuteńko łka.
Osoby obecne na pikniku mogły skosztować przepysznej grochówki strażackiej, uczestniczyć w śpiewie pieśni patriotycznych i wojskowych.
Po nim ślad, przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł świat Jasieńko.
Atrakcję dla ciała zapewniały stoiska skautów oraz harcerzy. Spragnieni strawy duchowej mogli zaś nabyć interesujące książki historyczne i religijne.
Wróci mój Jasieńko, nie, Śmierć hulała, wzięła krwawy
Józefowski Piknik Patriotyczny Anno Domini 2013 uznać można za udany. Przedsięwzięcie to jest niezwykle cenne i potrzebne. Wzbogaca ono wiedzę historyczną najmłodszych. Posiada ogromne znaczenie formacyjne, to znaczy stanowi prawdziwą szkołę polskości. W dobie dyktatury, poprawności politycznej oraz towarzyszącego jej jawnego rugowania wartości patriotycznych z programów szkolnych, mediów i przestrzeni publicznej, tego typu imprez powinno być jak najwięcej. Są one bowiem jedną z metod samoobrony przed narracją mediów głównego nurtu oraz skutecznym sposobem zachowania i przekazywania kolejnym pokoleniom naszej tożsamości narodowej. Są także formą buntu, sprzeciwu wobec znamiennej dla współczesności gloryfikacji konsumpcjonizmu, kosmopolityzmu i egoizmu.
Witam Państwa ciepło i serdecznie na drugim koncercie patriotycznym organizowanym w ramach pikniku patriotycznego. Proszę Państwa, przed Państwem Schola Patriotycznie po raz drugi. Ci, którzy pamiętają zeszły rok, pamiętają, że schola była po raz pierwszy. Dzisiaj pod przewodnictwem Marcina, który jutro ma swoje imieniny. Mam nadzieję, że schola będzie z życzeniami dla niego śpiewała bardzo głośno, bardzo wyraźnie. Zaczynamy.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Orężny wstanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmani. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Legiony to żołnierska huta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska huta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Jesteśmy skumanieni, nie wierząc nam, że chcieć to móc. Daliśmy krew osamotnieni, a z nami był nasz drogi wóz. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Popatrzcie, tak czasami narzekają niektórzy, że to ta sprawa miłości ojczyzny to już sprawa ludzi starszych. To nieprawda. To tutaj wielokrotnie podkreślana młodość stoi, tam młodość, skauci Europy, tu harcerze, tu jeszcze też <laughs> najprzeróżniejsza młodość stoi, siedzi. I wśród tych, którzy uczestniczą w tym, też jest tak dużo ludzi młodych, było w każdym razie po poszczególnych mszach świętych. Ja mogę tylko jeszcze raz wyrazić moją wdzięczność tym wszystkim, którzy już byli wymieniani wcześniej, a którzy to wszystko zorganizowali. Coś pięknego i dobrego dzieje się w Józefowie. Dziękuję bardzo. A pogoda, no szczerze mówiąc, naprawdę gorliwie się modliłem, ale nie byłem pewny.